Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam Was w kolejnym odcinku z twierdzy Warchest. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w misji sześćdziesiątej przeciwko dwóm emirom. Lord gracza zarówno jak lordowie komputera dostaną dwa tysiące sztuk złota na start. Moi drodzy, chciałem wam przypomnieć o tym, że Discord ruszył i że fajnie by było, jakbyście do niego dołączali. Mamy już naprawdę bardzo fajną ekipę, z którą gramy, nagrywamy odcinki, a nawet streamujemy. To tyle ze wstępu. Przejdźmy do rozgrywki. I jak zawsze, słuchajcie, słyszymy się po krótkim timelapsie.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, zabunkrowaliśmy się w tej chwili. Nasza twierdza wygląda w ten sposób. Mamy dwie wieże obronne kwadratowe, kawałek muru oraz bramę, małą bramę. Mamy bardzo malutko mie- miejsce na rozbudowę naszego zamku, także nie szaleję z jego rozbudową. Skupiłem się raczej na tym, aby był mały, a wydajny. W każdym razie strategia na tą misję nie jest zbyt odbiegając od pozostałych misji. Postaramy się pozyskać jak najszybciej zbrojnych i zaatakować naszych przeciwników. Także słuchajcie, biorę się do roboty i słyszymy się po kolejnej przerwie.
No dobra, słuchajcie, będziemy przechodzić zaraz do oblężenia pierwszego z emirów. Na, ten, na tę okazję zebraliśmy siedemnaście katapult, dwadzieścia sześć tarcz, dziewięćdziesiąt dziewięć krzyżowców oraz osiem, siedemdziesiąt dziewięć kuszników. Moi drodzy, będziemy oblężać emira Omara, jako że jest najbliżej nas i trochę nas tutaj podskubuje co jakiś czas swoimi jednostkami dystansowymi. Większym wyzwaniem, nieco większym wyzwaniem będzie zabicie emira Safera, e, który jest dużo bogatszy i ma całkiem sporą armię.
Katapulta przygotowana do miotania.
Ok, przemieśćmy się naszymi jednostkami nieco bliżej, postarajmy się zniszczyć pierwszą wieżę oblężniczą emira Omara.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy przygotowana do miotania. Katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę.
No i się mangonelki już odpaliły. Postarajmy się jak najszybciej zburzyć tą wieżę, żeby nie narobiła nam zbyt wielu strat. No i dobra, pierwsza wieżyczka padła. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, podbijamy sobie bliżej, będziemy go traktować katapultami i mangonelami tak długo, jak to będzie tylko możliwe. Przejdźmy nieco bliżej, zatrigger-, zatriggerujemy być może atak naszego przeciwnika i, e, pozbędziemy się jego jednostek, które znajdują się w środku w jego zamku. Zależałoby mi najbardziej na usunięciu, e, przeciwników takich jak, e, inżynierowie z kotłami olejowymi. No i wystrzelanie oczywiście wszelkich innych jednostek, które mogą nas tutaj pokarać dystansowo.
Dobra, wyślemy sobie powoli już krzyżowców na zamek pierwszego z Omarów. Drugi Omar na nasze szczęście też już wysłał pierwszy, wysłał swoje oddziały do ataku na nasz zamek, także myślę, że na spokojnie będziemy w stanie się przed nimi tutaj bronić, słuchajcie. Dobra, w kupie siła. Nasi krzyżowcy dzielnie przebili się przez hordę zbrojnych arabskich, którzy byli prawdopodobnie już po prostu poobijani przez nasze jednostki dystansowe. Wlewamy się już na zamek Emira Omara, no i udało się nam go zgładzić. Dobra, jak sobie poradziliśmy z pozbyciem się zbrojnych arabskich? Udało nam się. Ok, to przyślimy katapultę z powrotem w to miejsce. Nieco wsparcia możemy dorekrutować, ponieważ zbrojownia znów jest zapełniona. Widzę, że nie mamy drewna, także trzeba będzie zakupić nieco drewna. Sprzedajmy trochę kurz, mamy ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jak stoimy z żelazem? Z żelazem stoimy bardzo dobrze. Z drewnem tak sobie, także słuchajcie, dokupimy sobie nieco drewna. Zrekrutujemy sobie jeszcze kilka jednostek i będziemy ruszyć do ataku na Emira Safyra. Się strasznie szybko Emir, słuchajcie, odbudował. Oczywiście przeszliśmy już do ataku na jego zamek. Nie spodziewałem się jedynie, że aż tak szybko im pójdzie z odbudową. Podbijamy oczywiście nieco bliżej. Katapulty musimy przeładować. Zniszczmy ponownie tą wieżę. Dobra, wieża jedna rozwalona. Spróbujmy, słuchajcie, podejść nieco bliżej naszymi kusznikami. Dużo im nam zostało? Niezbyt wielu. Jeszcze jeden strzał z katapult. Może dwa.
No i dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że tym razem nam się uda. Super. Emir wylał kotły z smołą bardzo, bardzo zły sposób. Sposób taki, który sprawił, że uniknęliśmy podpalenia naszej całej gromady krzyżowców. Także wbijamy na jego zamek i zabijamy naszego przeciwnika.
No cóż, raj czeka.
Tak oto prezentowała się misja sześćdziesiąta i przed nami wynik końcowy. tysiąc trzysta trzydzieści pięć jednostek zabitych, dwieście trzydzieści dwie jednostki stracone, czterdzieści i pół tysiąca sztuk złota zebranych, czyli całkiem niezły wynik, jak na nasze możliwości i ciasny zameczek. W kolejnej misji Święta Dziura zmierzymy się przeciwko Nizarowi Cichemu. Lord Gracz na start dostanie siedem tysięcy, lordowie komputera dwadzieścia tysięcy, czyli powoli zaczynają się schody, słuchajcie, powoli zaczynają się misje, w których to bot ma miażdżącą przewagę. I tak sobie zrobimy szybki quick peek do mapki. Mapka całkiem fajnie zaopatrzona w oazy. Jest sporo drewna, mamy dostęp do kamienia, do żelaza i mamy też tutaj takie fajne podejście. Także myślę, że tutaj będzie całkiem sympatyczna rozgrywka. Czy mi się wydaje, czy ta mapa kiedyś nieco inaczej wyglądała? Czy my nie byliśmy na płaskowyżu? Chyba tak, ta mapa chyba została poprawiona przez twórców moda Overlord. Tak mi się coś wydaje, słuchajcie, bo tutaj powinny być takie normalnie płaskowyże. Tutaj jedno zejście, drugie, chociaż może mi się myli to z inną misją. Mniejsza o to. Tą misję rozegramy, rozegramy sobie oczywiście w następnym odcinku. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was również do oglądania pozostałych serii na moim kanale, Warcrafta, Frostpunka, Darkest Dungeona oraz do uczestnictwa w live streamach. Jest nas całkiem sporo na tych streamach. Zawsze jest z kim pogadać, zawsze jest z czego się pośmiać, także nie krępujcie się i dołączajcie. To wszystko z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!